Witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Dzisiejszy mój plan to wypad do Kildare Village. Ja już Wam Kildare pokazywałem parę razy, to jest takie miasteczko pełne outletów i sklepów. E, Ja tam nie byłem od lockdownu, więc jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko wygląda. E, powiem Wam, że główny powód to kupienie butów. Chciałbym, żeby buty, które tam znajdę, były skórzane, lekkie, miękkie i ładne, eleganckie, jeżeli się uda. Ja wiem, że to jest bardzo duża lista życzeń jak na buty, ale moje buty o, po prostu zmasakrowały mi stopy przez ostatnie kilka dni. Do tego stopnia, że ledwo chodzę, bo po prostu obtarły mnie, obcisły, odparzyły i wszystko co możliwe. Więc liczę, że w Kildare znajdę fajne buty za fajną cenę, bo tam wszystko zaczyna się od siedemdziesięciu procent ceny oryginalnej. Więc buty, które kosztują bardzo dużo, tam możecie kupić za normalną cenę albo za małą cenę. Czyli na przykład buty od Gucci kupicie za dwieście euro, a nie za tysiąc siedemset, więc to są, to jest właśnie urok Kildare Village. Jestem bardzo ciekawy, jak tam teraz wygląda. Wiem, że miejsce trzeba bukować, więc zabukowałem miejsce i parking na godzinę trzecią trzydzieści i, e, jadę właśnie sobie. Zobaczymy. Na terenie wioski Kildare Village może być tylko dwieście osób, więc powinno być spokojnie, dużo przestrzeni, więc pochodzimy, pokażę Wam, jak to teraz wszystko wygląda. Zapraszam do oglądania. Jestem w Kildare Village już, słuchajcie, wieje tu prze-, przestraszliwie. W Dublinie było dwadzieścia trzy stopnie i zero wiatru, że szło się ugotować. A tutaj po prostu tak wieje, że zaraz będę tu fruwał zaraz z tymi torbami, z plecakiem. Eee, jestem na parkingu dla pre-bookingu, czyli przed przyjściem trzeba sobie zabukować miejsce. Natomiast widzę, że parking dla takich normalnych ludzi jest totalnie pełny, pełny, więc ja się spodziewałem, że będzie zero ludzi tutaj, albo troszkę ludzi, a coś obawiam się, że będzie tu bardzo busy dzisiaj. No ale idziemy zobaczyć.
Podczas zakupów zawsze przychodziłem tutaj do restauracji La Pain Quotidien na wegańskie chili sin carne, ale niestety to miejsce jest już zamknięte i jestem bardzo zaskoczony. Jest tutaj taki fajny coffee shop, gdzie są skony i kawa, ale myślałem, że będę mieć tutaj przepyszne wegańskie jedzenie, a tu niestety.
Tyle mojej wyprawy do Kildare Village. E, było bardzo fajnie. Cała ta procedura, zbukowanie miejsc i tak dalej. E, tak szczerze mówiąc, to nie, mia-, nie wiem, co miałem na celu, bo ludzi jest dużo, wszyscy łażą jeden na drugim. E, wprawdzie do sklepów jest waiting list i, e, podchodzicie i podajecie, e, podajecie numer telefonu i dopiero dzwonią, jak jest miejsce w sklepie i dopiero idziecie do sklepu. Ale i tak przed sklepem i wszędzie indziej ludzie się kotłują, jest naprawdę sporo ludzi, więc czy to ma sens, trudno powiedzieć. Na pewno wygodniej się chodzi po sklepach, które są prawie puste, a w środku jest powiedzmy pięć sześć osób. E, natomiast, e, jest dużo bardziej busy niż się spodziewałem, ale w porównaniu do tego, co było kiedyś, no to oczywiście wygląda bardzo pusto. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie spędzony czas. Jakieś tam drobne zakupy zrobiłem, mam czadowe okulary, kilka pierdół, fajną bluzę, e, więc cieszę się z tego niezmiernie. Mam nadzieję, że podobał się, e, Wam mój wypad do Kil-, Kildare Village i zapraszam Was na następnego vloga bardzo niedługo. Pozdrawiam.